Patrzmy, jak wiele. Jak arcybiskup Gądecki zaprowadza, firmuje dni żydostwa, judaizmu, ekumeniactwa, to znaczy, że po prostu nie jest katolikiem. Bo stracił rozum, no ale to wtedy co robi na urzędzie? Albo stracił wiarę, nie, nie jest katolikiem. Te dni w Polsce wprowadzono za pontyfikatu Wojtyłowego. Albo stracił rozum, albo stracił wiarę. Może być, że jedno i drugie. Bo brak wiary prowadzi do utraty rozumu. W każdym razie, czy zasłużyliśmy sobie jako kapłani, grupa zawodowa, odpowiadamy, jeśli tak można mówić o kapłanach, za firmowanie stempelek,
Kim jest rabin Gądecki? To pytanie też stawia Herman Cohen, Augustyn Maria Najświętszego Sakramentu,
uwiarygadniania czegoś, co jest pod szyldem katolickim, a już przestało być w ramach, ze względu na Vaticanum Secundum i posoborowie i posoborowych papieży.
który przybył do Poznania na zaproszenie biskupa Leduchowskiego dwunastego
Więc każdy kapłan, który staje po stronie katolickiej wiary, nie, niech się nie dziwi, nie, nie, nie może się zrzymać, że miast być w uszanowaniu, będzie w nieuszanowaniu.
kwietnia w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku. Był on wnukiem rabina Poznania Rafała Kalinowskiego, Rafała Cohena.
W ogromnym nieuszanowaniu, tym bardziej to powinno kapłanów też wzywać do tego, żeby zewnętrzne znaki, przez zewnętrzne znaki przyznawali się do Chrystusa.
Dzięki niemu jest Fundacja Karmelu Świętego Józefa w Wadowicach, Karmelu Opieki Świętego Józefa w Krakowie, odnowiciel Karmelu we Francji, w Anglii i w Polsce.